Cześć moi koledzy i koleżanki, instagramerki, podcasterki, youtuberki i tak dalej, gdzie tam oglądacie moje prawo w 3 minuty. Jest wtorek, około godziny 16, także zapraszam Cię do oglądania nowego nagrania. Dzisiaj będzie na temat Allegro. Jakiś czas temu mówiłem o AliExpress i jak walczyć z naruszeniami prawa, podróbkami i tak dalej na AliExpress i odesłałem Was do artykułu na blogu prawowmodzie.pl, gdzie pisaliśmy właśnie o AliExpress. Tym razem będzie o Allegro i jak walczyć z naruszeniami prawa, podróbkami i tego typu sprawami na Allegro. Będzie podobnie. Również tutaj odsyłam Cię do bloga prawowmodzie.pl, gdzie znajdziesz szczegóły na temat tego, w jaki sposób zgłosić naruszenia. Przy Allegro jest podobnie, ale troszkę inaczej. Podobnie dlatego, że możesz zgłosić naruszenia, ale inaczej, dlatego, że nie ma dostępnej odrębnej platformy. Jest kilka opcji. Jest formularz dostępny na stronie internetowej, link znajdziesz właśnie w tym artykule naszym. Jest dokument, który można uzupełnić, taki oficjalny, i wysłać go mailowo czy listownie. To też znajdziesz ten dokument na naszej stronie internetowej, na prawowmodzie.pl w tym artykule. Natomiast no, pomimo tego, że nie ma tej platformy, to skontaktowałem się z Allegro i troszeczkę od nich informacji wyciągnąłem. Jakby po pierwsze reagują dosyć szybko, tak? Bo sam to zauważyłem po prostu u siebie, jak odpisywali na maile. Reakcja jest dosyć szybka. Czy ona będzie rzeczowa, czy nie, to oczywiście zależy od argumentów, bo pamiętajcie, że po drugiej stronie jest osoba, jest dział prawny, który też rozumie, co to jest prawo autorskie i tak dalej, tak? Także no, jakby kontakt jest z osobami rozumiejącymi sytuację. Także oni też muszą to wszystko przeanalizować i to też może zająć czasami kilka dni. Natomiast jest taka opcja, tylko no właśnie, tak jak mówię, trzeba się kontaktować z nimi bezpośrednio, nie ma jakichś dodawania jakichś praw, tak jak było na AliExpress, nie ma dodawania naruszeń i tak dalej, nie ma jakiejś takiej sformalizowanej czy zautomatyzowanej platformy, można byłoby powiedzieć. Natomiast drogą mailową, listownie lub czy poprzez formularze kontaktowe oczywiście istnieje taka możliwość walki z naruszeniami na Allegro, na platformie Allegro, platformie aukcyjnej, sklepowej, teraz to już jest taki multistore troszeczkę. Natomiast jest taka opcja. Inna opcja to jeżeli jesteś może bardziej rozpoznawalną marką albo chcesz jakoś mocniej chronić swoje naruszenia, to polecam kontakt z działem prawa własności intelektualnej, w ogóle z prawnikami Allegro, którzy są po drugiej stronie, ponieważ jest taki program wspierający właśnie przedsiębiorców w walce z naruszeniami. No w ramach tego programu po prostu jest troszeczkę więcej benefitów, te czasy reakcji są na pewno szybsze i tak dalej, i tak dalej. Także no, to nie był post reklamowy, to nie było nagranie reklamowe, to było po prostu nagranie w związku z walką z naruszeniami i walką z podróbkami na Allegro. Podobny jest o AliExpress. Zapraszam na bloga Prawo w modzie, zapraszam na moje podcasty, na mój podcast w sumie jeden, ale na wiele odcinków podcastu i zapraszam do lajkowania, śledzenia i tak dalej, i tak dalej. A na dzisiaj się żegnam. Dziękuję Ci za oglądanie. Pamiętaj, za tydzień we wtorek na moim Insta Story na Instagramie Arkadiusz Szczudło znajdziesz kolejne nagranie wideo. Prawo w 3 minuty. Do zobaczenia. Cześć.